Zakręcone historie.
Seatbelts, airbags, side intrusion bars.
Pasy bezpieczeństwa, poduszki powietrzne.
Cars are getting safer all the time.
Samochody są coraz bezpieczniejsze.
Doesn't help me, though.
Mimo to myślę o kupnie dużego wozu z napędem na 4 koła.
Still a bit worried. I mean, I'm thinking about getting one of those big four-wheel drives.
Ale ktoś inny może mieć jeszcze większy pojazd.
Then there'll be some other bloke with a bigger four-wheel drive and
A nawet furgonetkę.
some bloke with a truck. You know,
Wiesz co?
I think I'll just sit back and let you do all the worrying, Ali.
Najlepiej mi będzie na środku. A ty się martw o wszystko, Ali.
Where is the seatbelt, Ali?
Gdzie są pasy? Dostawca. Występują.
Come on, it's your birthday. I got you a special gift.
Przyjedź, mam dla ciebie prezent urodzinowy.
It'll be worth driving through the storm for.
Zobaczysz, że warto było jechać mimo burzy.
You'll be okay. Please come home. Come on.
Urodziny MaRtHa. Scenariusz i reżyseria.
Looks like it's going to be a beauty out there.
Zapowiada się piękny dzień. Cholera.
Who the hell are you?
Skąd się tu wziąłeś?
I'm Gus, the delivery man.
Jestem Gaz, dostawca.
Yeah, the door was wide open.
Drzwi były otwarte.
Sorry, ma'am, I just thought that I'd try to get the delivery in before the storm took hold.
Przepraszam, chciałem zdążyć z dostawą przed burzą.
You can see it better from the front of the house.
Lepiej widać od frontu.
Look, whatever you were selling and delivering, you can get out.
Nie obchodzi mnie, co przywiozłeś. Zjeżdżaj stąd. Już wychodzę.
Okay, no worries. I'll let Mr. Rogers know that you won't be eating for a month.
Powiem panu Rogersowi, że nie będzie pani jadła przez miesiąc.
Well, Mr. Rogers delivers my groceries in the evening.
Pan Rogers zawsze przywozi jedzenie po południu.
Well, what's that out there then?
A to, co stoi tam przed domem, to pikuś?
A bowl of goldfish.
You know, you can call and check it.
Może pani zadzwoni i sprawdzi.
It's not going to bite you.
Nie ugryzie.
Go on.
A jeśli piorun uderzy w kabel telefoniczny?
And run the risk of lightning striking down the line? No.
Nie.
It's your call.
Pani sprawa.
Hey, you better hurry. I need to shut up the house.
Pośpiesz się, muszę zabezpieczyć dom.
Come on, you can do it.
Nic z tego. Cholera.
And you better bring these inside too.
To też wnieść do środka.
Would you like me to unpack everything too?
Mam to rozpakować?
No, but you can pass me another piece of cardboard if you like.
Nie. Podaj mi raczej karton.
You run out of shutters or something.
Zabrakło okiennic?
You know, I don't think the lightning's going to jump through the glass.
Wątpię, żeby piorun przebił szybę. Urodziny Mata.
So you can sense storms, huh?
Potrafisz wyczuć burzę?
Sorry?
Słucham?
Well, the storm, you mentioned it was coming before it got here.
Powiedziałeś, że będzie burza, zanim tu dotarła.
That happen often?
Często ci się to zdarza?
Funnily enough.
Dziwne, ale tak. Ty ją tu włożyłeś?
Did you put this in there?
I just followed what was on your list.
Zgodnie z pani listą.
I don't put coffee on my list.
Nigdy nie zamawiam kawy.
I didn't put any of these things on my list.
Żadnej z tych rzeczy nie było na liście. A to co?
What's this then?
It's not mine.
To nie moja lista.
Well, matches the handwriting on your calendar.
Identyczne pismo jak na kalendarzu.
You were studying my calendar.
Zainteresował cię mój kalendarz?
No, I just had the same one a couple of years back.
2 lata temu miałem taki sam.
I thought they might have reprinted it.
Znów go wydrukowali?
Well, Detective, I liked the picture on it, so I kept it.
Panie detektywie, podobał mi się, więc nadal tu wisi.
All right, well, I'll take these back if you don't want them.
Dobra, mogę to zabrać.
Well, of course I don't want them.
Nie zamawiałam tego.
They're not mine. I mean, what am I going to do with men's razor blades, brown shoe polish, and bloody cheap?
Po co mi nożyki do golenia, pasta do butów i tani płyn po goleniu?
Aftershave.
You know, Mr. Rogers is not going to like this.
Pan Rogers nie będzie zachwycony.
Well, Mr. Rogers can stick his deliveries.
Niech się wypcha.
I'll get someone else out here.
Mogę zmienić dostawcę.
Nearest grocery store's about 2 hours away.
Najbliższy sklep jest 2 godziny drogi stąd.
Then I'll get my bloody self.
Oh, once you get past the doorway, you mean?
Sama będę robić zakupy, pod warunkiem, że odważy się pani wyjść z domu. Co takiego?
Oh, come on.
Wszyscy wiedzą o tej wariatce.
Everybody knows about the crazy thing. Yeah? The one who hasn't stepped outside her door for about 2 years.
Od 2 lat nie wystawiła nosa z domu.
I'll put the rest of the boxes here, but after that I need to shut up the house.
Postawię pudła tutaj. Teraz muszę zabezpieczyć dom.
You know, at the end of each delivery, I'm meant to tell the customer that it was my pleasure.
Po robocie mam mówić klientom, cała przyjemność po mojej stronie.
If you're bullshitting me,
Jeśli robisz mnie w konia,
wake up!
ocknij się. Rusz się, palancie.
Oh, shit.
Niech to szlag.
Oh, shit.
Cholera.
Oh, you were being a smart-ass before I slipped.
Tak się wymądrzałeś, że aż upadłeś.
There's a towel and some overalls over the chair if you like.
Na krześle leży ręcznik i spodnie od dresu.
You sure you didn't hit me over there with a baseball bat?
Nie walnęłaś mnie w głowę kijem do bejsbolu?
<laughs> Lovely.
Śliczne.
So, do you do that often?
Często ci się to zdarza?
What, stack it while being a smartass?
Że się wywalam jak długi? Że się budzisz, chociaż nadal śpisz.
Wake up without actually being awake.
Do I sleepwalk?
Pytasz, czy jestem lunatykiem?
No, like your eyes were open, you were looking at me, but you didn't really seem
Nie, miałeś oczy otwarte, patrzyłeś na mnie, ale byłeś nieobecny.
at home.
Well, if I wasn't at home,
Jeśli mnie tu nie było, to kto na ciebie
who was looking out at you?
patrzył?
<laughs>
The bathroom's down the hall.
Łazienka jest na końcu korytarza.
Why don't you swim and get changed in it?
Nie rób tu pokazu.
Oh, you don't want to check me out?
Nie chcesz mi się przyjrzeć?
I could do a little striptease for you.
Mogę zrobić striptease.
Stick to delivering, mate.
Skup się na dostawach.
So now you think that I'm a good delivery man.
Uważasz, że jestem w tym dobry?
You're just a bad stripper, actually.
Striptease idzie ci słabo.
Come on, I haven't had a chance to show my best feature.
Nie dałaś mi szansy, żebym pokazał, co potrafię.
Oh, float away.
Spływaj.
<laughs> I get it.
Już wiem. Ty się boisz.
You're afraid.
Oh, I'm shaking with fear.
Cała się trzęsę.
<laughs> You are afraid.
Boisz się tego, czego ci brakuje.
Yeah, you're afraid that it might remind you of what you've been missing out on.
What, you?
Taki jesteś dobry w te klocki?
Are you a lot to miss, are you?
<laughs> That's what the ladies say.
Tak mówią wszystkie panie.
Oh, the ladies that keep calling to see why you're not at home yet.
Bez przerwy do ciebie wydzwaniają i nie dają ci spokoju.
Well, I think you're here because there's nobody missing you.
Jesteś tu, bo nikt za tobą nie tęskni.
Nobody in the whole.
Nie ma takiej osoby na świecie.
Missing me like you missed your husband.
A ty bardzo tęskniłaś za swoim mężem.
Is that what you mean?
Dzwoniłaś?
You're calling him, begging him to come home in the storm.
Błagałaś go, żeby wrócił do domu mimo burzy.
And he pulls into your driveway, gets out of the car, and bang!
I kiedy podjechał pod dom i wysiadł z wozu, uderzył w niego piorun.
Lightning strikes and the real missing again.
Wtedy pojęłaś, co to znaczy tęsknić.
Well done, Gus.
No to się popisałeś.
Gus, the delivery man who seems to know all about who I am.
Dostawca, który zna mnie na wylot.
Well done, Gus, the delivery man delivers groceries for my dead husband in his delivery van.
Zaskoczyłeś mnie. Dostawca, który przywiózł rzeczy dla mojego zmarłego męża.
He sent me.
To on mnie przysłał.
Matty sent me.
Twój Mati.
My dead husband sent you.
Przysłał cię mój zmarły mąż?
You saw him.
Przecież zobaczyłaś go w moich oczach.
You saw him in my eyes. Remember? These spirits,
Duchy zmarłych
they come ask favors of me.
przychodzą do mnie z różnymi prośbami.
Ever since I was a kid, and I can't do anything about it.
To się zaczęło, kiedy byłem mały.
And he won't let me go until you've accepted the delivery.
Nic na to nie mogę poradzić.
The one that I was really meant to come in to deliver.
Twój mąż nie zostawi mnie w spokoju, dopóki nie przyjmiesz tych rzeczy.
Then deliver it, Kyle.
Więc je zostaw i wyjdź. Nie mogę.
I can't just hand it to you. It's not that type of delivery.
To nie jest zwykła dostawa.
Like, you gotta take it without even knowing what it is.
Musisz ją przyjąć bezwarunkowo. Tylko wtedy on uzna sprawę za załatwioną.
And only then will he feel as if I have delivered it properly.
You're a liar.
Podły kłamca.
Liar!
You really think I wanted to come here?
Myślisz, że jestem tu z własnej woli? Jesteś stuknięty.
I'm a joke to you, aren't I?
To jakiś żart.
Just get out!
The whole fucking thing is a joke.
Wynoś się. Upiorny żart.
It goes slipping me up on the veranda so I can't leave.
Duch mnie zmusił, żebym tu został.
Well, if you can talk to him, then tell him to come back.
Jeśli się z nim kontaktujesz, to mu powiedz, żeby do mnie wrócił.
You tell him to come back now, then.
I can't.
Teraz.
It doesn't work that way.
Nie mogę. To on wydaje polecenia.
He's the one calling the shots, not me.
Nie ja.
Lightning doesn't strike in the same place twice, Sammy.
Piorun nie uderza dwa razy w to samo miejsce.
And he says that it wasn't your fault.
Powiedział, że to nie była twoja wina.
He says that he wanted to surprise you.
Chciał ci zrobić niespodziankę.
He said he was going to come
Dlatego wrócił do domu wcześniej.
even before you asked.
Twoja prośba nie miała nic do rzeczy.
Made sure it wasn't coffee.
To nie kawa.
There's this big dark oil mark on the driveway.
Na podjeździe jest tłusta plama z oleju.
Just appeared out of nowhere.
Nie wiadomo, skąd się wzięła.
It's where the lightning got him.
Dokładnie w miejscu, gdzie uderzył piorun.
I call it the spot of death.
Nazwałam ją plamą śmierci.
Mr. Rogers drives over it every time he comes out here.
Pan Rogers zawsze po niej przejeżdża.
He's trying to make out like it doesn't exist.
Udaje, że jej nie widzi.
Do you want to feel my bump?
Chcesz pomacać mój guz?
You what?
Co? Mój guz?
My bump. Yeah, it just appeared out of nowhere.
Nie wiadomo, skąd się wziął.
I call it the bump of beauty.
Nazwałem go guz męski ozdobny.
Or maybe you want to feel my body.
Może chcesz mnie podotykać?
I saw you eyeing it off back in the kitchen.
Wpatrywałaś się we mnie w kuchni.
I call it the body of brawn.
Poczujesz moje mięśnie.
The hell was that?
Co to miało być?
Most people call it a kiss.
Całus.
Well, keep your kisses to yourself.
Sam się całuj.
No worries.
Jak chcesz.
You're a predator, you know that?
Polujesz na mnie,
And you're a victim.
bo jesteś ofiarą. Nienawidzę cię. Już dobrze.
Mr. Rogers?
Pan Rogers?
Sorry I'm a day late, love.
Przepraszam, że nie przyjechałem wczoraj.
Bloody hooligans thought it'd be funny to chop down a tree.
Jakieś łobuzy zwaliły na autostradę potężne drzewo. Całe miasto było zablokowane.
Blocked the bloody highway. Trapped every bugger in town all yesterday.
Ale ja już wszystko dostałam.
But I've already had my groceries delivered.
Okay, I'm Gus.
Dzień dobry, jestem Gus.
My son from the city.
To mój syn. Będzie mnie zastępował, dopóki nie wyzdrowieje.
He's going to take over the delivery while I get back on my feet. Doc's having a crack at me picking next Monday.
W poniedziałek mają mi reperować serce.
Any chance of putting on the kettle?
Wstawisz wodę na herbatkę?
Sure.
Dobrze.
I'll have a coffee, thanks.
Dla mnie kawa.
I don't buy coffee.
Nie kupuję kawy.
Well, what's this then?
A to co, pikuś?
Bowl of goldfish.
No, don't be a cheap bugger.
Jesteś niegrzeczny.
I'm sorry, ma'am.
Przepraszam panią, mało spałem.
Just had a bit of a late one last night.
Well, good luck with the operation, Mr.
Udanej operacji.
Rogers.
Thanks, sir.
Dziękuję.
You won't need it.
Nie będzie mu potrzebna.
Hey, you dropped something.
Upuściłeś coś?
Hey. You dropped this.
Wypadło ci.
After each delivery, I'm meant to tell the customer that it was my pleasure.
Po robocie mam mówić klientom, cała przyjemność po mojej stronie.
It was my pleasure.
To była wielka przyjemność. On chciał, żebyś mi to dał?
He wanted you to give me this. But I thought you'd needed it.
Myślałam, to nagroda.
Well, that was a bonus.
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Tekst Jadwiga Cichocka. Czytał Stanisław Olejniczak.